Parkingi.
Więcej zieleni.
Nowe domy. Ścieżki rowerowe.
Równe chodniki.
Toalety publiczne.
Festiwal muzyczny.
Place zabaw.
Obiekty sportowe.
Na placu Dąbrowskiego, żeby było dużo drzew.
Dla ludzi?
Dla łodzian.
Dla nas.
Dla mieszkańców miasta.
Dla łodzian.
Dla łodzian.
Dla mieszkańców naszego miasta.
Nowy co?
Miastko.
Nie gniazdko, tylko plac. Jak było?